W grze mamy wiele różnych niespodzianek, których możemy nie zauważyć podczas przechodzenia pierwszy raz naszej gry. Dlatego dzisiaj pokażę Wam easter eggi oraz ciekawostki, które możemy napotkać w trakcie naszej podróży. Lecimy! Po każdej zakończonej walce z przeciwnikami nasza postać wyczyści swoją katanę przed jej schowaniem. Jin nie zrobi tego w momencie trwania dłuższej walki lub czyszczenia obozów z przeciwników i będzie poruszał się w ubrudzonej od krwi zbroi oraz broni. Podczas eksploracji świata mamy szansę natrafić na różne losowe sytuacje. Może to być walka pomiędzy niedźwiedziem a Mongołami, wrogowie przytrzymujący zakładnika lub zapasy oraz osoby podstępne, które zlecą ci zadanie i podstępnie popełnią jakąś zbrodnię. Za zabicie wrogów otrzymamy punkty doświadczenia, a za uratowanie zakładnika otrzymamy informacje na temat lokalizacji obozu lub artefaktu. Podczas naszej wędrówki często możemy zauważyć w oddali czarny dym unoszący się w powietrzu oraz wyróżniające się elementy, np. kolorowe drzewa. Dym może informować nas o wrogich obozach, natomiast drzewo może wskazać nam miejsce do gorącego źródła lub lisa Inari. W okolicy znajdziek lub sekretów możemy napotkać złote ptaki, które poinformują i wskażą nam drogę do misji pobocznej lub artefaktu. Jest to bardzo ciekawa mechanika, dzięki której możemy zdobyć dodatkowe nagrody. W większych miasteczkach mamy również możliwość porozmawiać z niektórymi mieszkańcami. Mogą oni opowiedzieć nam historię, która im się przydarzyła, zdradzić lokację wrogiego obozu lub naprowadzić nas na questa. Oprócz tego w grze możemy znaleźć przedmioty kosmetyczne, które nawiązują do innych gier, np. opaskę na głowę z gry Sly Cooper oraz Infamous Second Son. Dodatkowo po zakończeniu gry pojawiamy się w domu, w którym to możemy zobaczyć małe origami, które również nawiązują do innych gier oraz firm. Między innymi może to być topór z serii God of War, głowa Ratcheta z serii Ratchet i Clank, kij baseballowy z serii MLB The Show, samochód z serii Gran Turismo, żyraf z serii Horizon Zero Dawn, gitara z serii The Last of Us, kolos z Shadow of the Colossus, hełm z Death Stranding, motocykl z Days Gone oraz pędzel z Concrete Genie. Jak widzicie, w grze możemy zobaczyć naprawdę wiele ciekawych miejsc, jak i przedmiotów, dlatego podczas eksploracji starajcie się zwiedzać wszystkie lokacje bardzo dokładnie i rozkoszować się tą piękną grą. <laughs> To wszystko ode mnie na dzisiaj, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli możecie, zostawcie jakiś ślad na dole i widzimy się w kolejnych poradnikach. Do zobaczenia.